Miłośnicy koni każdego dnia dbają o zdrowie i kondycję swoich wierzchowców, wybierając odpowiednie pasze i suplementy wzmacniające ich organizm i chroniące przed kontuzjami. Wyniki badań weterynaryjnych z ostatnich lat wskazują jednak wyraźnie, iż główną przyczyną kontuzji jest źle dobrane podłoże. Jak zatem można zapewnić naszym koniom bezpieczeństwo i komfort podczas codziennej pracy? Firma Cartrans od wielu lat jest czołowym producentem wysokiej klasy podłoża ProSable, odpowiedniego zarówno na krytych ujeżdżalniach, jak i na otwartych parkurach. Lata pracy i zdobyte doświadczenia zaowocowały powstaniem powierzchni o idealnej strukturze, która śmiało może konkurować z europejską jakością. Bazą idealnie dopasowanego podłoża jest piasek kwarcowy. W zależności od przeznaczenia dobierane są dodatkowe składniki, a także ustalana dokładna liczba warstw. Wszystkie składniki mieszane są w specjalnych bębnach, aby perfekcyjnie się ze sobą złączyły. Firma Cartrans rozkłada kompletne podłoże w jeden dzień, organizując całość działań logistycznych, nadzorując wszystkie prace na placu czy hali.
Podłoże wykonane w tej technologii gwarantuje zwiększenie wydajności i znacznie poprawia jakość ruchu konia, minimalizując prawdopodobieństwo wystąpienia kontuzji. Struktura nawierzchni zapobiega przemieszczaniu się piasku, stąd każdy skok wykonywany jest z maksymalną siłą odbicia i jest bezpieczny podczas lądowania. Wyeliminowany jest także problem kurzu, który bardzo negatywnie wpływa na układ oddechowy konia i jeźdźca. Podłoże ProSable uwzględnia biologiczno-mechaniczne ruchy konia, które mają wpływ na kondycję, wydajność, elastyczność, osiągnięcia, a przede wszystkim zdrowie koni.
Na ostatniej przeszkodzie.
Większość podłoży skomponowana jest z trzech warstw. Pierwsza pozwala na szybkie przesiąkanie nadmiaru wody podczas intensywnych burz czy opadów deszczu. Druga to swoisty magazyn wody stworzony przez użycie materiałów chroniących wilgoć. Trzecia warstwa zapewnia elastyczność, sprężystość, bezpieczeństwo koni oraz łatwość obsługi.
Już dzisiaj możesz zagwarantować swojemu koniowi odpowiednie warunki do pracy, a efekty zobaczysz szybciej niż myślisz. Grunt to podstawa. Bądź pewny, że wybrałeś najlepszy. Cartrans w trosce o zdrowie koni.